Kartka z powstańczego kalendarza. 2 sierpnia około godziny 9 zaczyna działać radiostacja w fabryce Kamlera na rogu Okopowej i dzielnej na woli. Komenda główna AK wysyła szereg depesz do Londynu donosząc o wybuchu powstania i ciężkiej walce. Apeluje również o pomoc. Powstańcy całkowicie opanowują stare miasto, zdobywają kluczowy obiekt w tej części miasta polską wytwórnię papierów wartościowych przy ulicy Sanguszki. W Śródmieściu Północnym powstańcy zdobywają kolejne ważne punkty oporu niemieckiego, m.in. Pocztę Główną przy Placu Napoleona i budynek Arbajt przy ulicy Małachowskiego. W Śródmieściu Południowym panuje jeszcze chaos pierwszych godzin walki. Powstańcy opanowują budynki elektrowni na Powiślu, a na Czerniakowie budynek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Na Żoliborzu powstańcom nie udaje się opanować kluczowych pozycji niemieckich. W nocy z 1 na 2 sierpnia komendant obwodu wycofuje oddziały do Puszczy Kampinoskiej. O świecie oddziały 8 rejonu obwodu siódmego obroża pod dowództwem kapitana Józefa Krzyczkowskiego, Szymona, przeprowadzają nieudany atak na lotnisko Bielany. Na woli nieprzyjaciel stara się zepchnąć powstańców i wtargnąć w głąb miasta od zachodu i od strony powązek. Powstańcy stawiają skuteczny opór. Żołnierze batalionu Zośka zdobywają dwa czołgi typu Pantera. Na ochocie w nocy z 1 na 2 sierpnia, wobec braku możliwości opanowania dzielnicy i nawiązania kontaktu z wolą i śródmieściem Komendant obwodu, podpułkownik Mieczysław Sokołowski-Grzymała wyprowadza znaczną część oddziałów do pobliskich lasów. Część z nich stacza nad ranem okupioną dużymi stratami walkę z nieprzyjacielem pod Pięcicami. Oddziały, które nie opuściły dzielnicy, prowadzą działania zabezpieczające. Na Mokotowie w nocy z 1 na 2 sierpnia większość oddziałów 5 Obwodu wycofuje się do lasu Kabackiego. Pozostałe przyzwyciężają kryzys pierwszych godzin walki i opanowują południową część dzielnicy. Powstańcy zdobywają m.in. szkołę przy ulicy Woronicza, pozyskując sporo broni i amunicji. Na Pradze powstańcy zostają wyparci z gmachu dyrekcji kolei uzbiegu wileńskiej i targowej. Krystyna Krachelska, sanitariuszka Danuta w dywizjonie Jeleń, ciężko ranna w godzinie W, umiera w szpitalu polowym. Odchodzi autorka popularnej pieśni Hej, chłopcy, bagnet na broni”, Uwieczniona jako warszawska syrena. Audycja zrealizowana na podstawie materiałów Muzeum Powstania Warszawskiego.